Cześć moi kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na naszym, na naszym, na moim kanale. Jest to pierwszy odcineczek z daily naszego noworocznego i dzisiaj gramy w taką kolorowankę, słuchajcie, kwadracikową. Także ja w sumie ja zacznę. Może zrobimy to. Ja zacznę i, i będę wam opowiadać. Chociaż tu w sumie nie ma co opowiadać, bo myślę, że wiecie, co to jest. Um, taka kolorowanka po prostu, że kolorujecie kwadraciki i powiem wam, że ta gra jest bardzo dobra na podróż na przykład, bo no na przykład wybieracie sobie obrazek, bo to jest mały obrazek, nie? To jest nic, ale wybieracie sobie jakiś duży obrazek i kolorujecie, aż wam się bateria wyładuje w drodze na wakacje, nie? Także fajnie, fajnie. Powiem wam, że jest, powiem wam też, że jest bardzo dużo wersji te, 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 tych kolorowanek, ale ja osobiście najbardziej lubię tą. E, tam się najlepiej sprawdza i po prostu nie, no moim zdaniem to jest najlepsza gra. E, jeśli, no, naj, najlepszy rodzaj tej gry kwadracikowej. E, po prostu tak uważam, że to jest najlepszy rodzaj tej gry. E, po prostu najlepiej mi się sprawdziła, a powiem wam, że miałam dość dużo, myślę. To przynajmniej ja tak uważam, że miałam y, dość dużą ilość y, aplikacji związanych właśnie z takim kolorowaniem. Y, I ta mi się najlepiej sprawdziła. Także ja polecam wam tą wersję gry. Mm, no akurat tą, to się nazywa chyba Pixyfy, ale nie wiem. Na pewno macie w tytule filmu. Nie wiem też, jak to się czyta. Ale to jest chyba Pixyfy. Także możecie sobie wklepać i... I, i, i naprawdę, ja wam przysięgam, że wam się świetnie spisze ta gra. Dzisiaj jest tak, jest tak, no jest takiej luźniej gry. Ym, wiecie, tak na dobry początek tego daily. Myślę, że w sumie możecie napisać w komentarzach, yy, czy chcecie więcej może takich daily, yy, daily codziennych odcineczków. Yy, yy, powiem wam, że nagrywam już chyba dziesiąty raz. Yy, po prostu wszystko mi się skopało. W ogóle na początku miała być jakaś inna gra, ale no, mam nadzieję, że to już jest ta poprawna wersja, chociaż jeszcze nie wiem, no ale, ale mam nadzieję, że to jest ta poprawna wersja. A jak ta wersja leci na kanale, no to znaczy, że jest poprawna. Także, no. Jak widzicie, taki mały, szybki obrazeczek.
I, i oczywiście reklama. Pozdrawiam. Także jak widzicie, prościutka gra, ale mm, bardzo mi się podoba. Ja po prostu lubię tę grę. Ja ją miałam wiele razy na telefonie, ale osobiście to pobrałam ją wczoraj na nowo. Bo wiecie, to tak raz się odinstalowuje, bo się nudzi, potrzebujecie miejsca. To już zrobiłam. No, bo miałam od wczoraj. To jest dopiero wielki rysunek. To się <laughs> sobie nadaje na wakacje. Patrzcie, ile tego jest. Patrzcie, ile to jest w ogóle kolorów. Masakra. Powiem wam, istna masakra. Nie będę tego robić, bo zająłby odcinek godzinę chyba. Także zrobimy sobie jeszcze parę obrazeczków. Mniejszych takich. A jak... Yy, no po prostu wydaje wam się będzie, będzie wam się wydawać ta gra ciekawa, no to wtedy sobie pobierzecie ją w pełnej wersji. Jak widzicie, jest tu masa tych... Dobra, może zrobimy ołówek. Na białym tle, serio, jeny, do, do, dobra. Trochę będzie to za długie. Jeny, oczywiście reklama! Słuchaj, reklamy doprowadzają mnie do szału, normalnie do szału. Powiem wam, że jak nagrywałam odcinek wcześniej, no właśnie też o tej grze, ale się zepsuło. Zepsuło się, no to, to po prostu z dziesięć reklam, z dziesięć reklam. Gra mi się zawiesiła, wyszłam z gry i też mi nagrywanie ekranu wyszło, także super. To jakiegoś gostka, to jest chyba, czy mi się wydaje tylko, że to jest gostek z Minecrafta. Wiecie, ten, ten wieśniak. Czy mi się tylko wydaje? Chyba mi się nie wydaje. Czy to jest ten wieśniak? Serio, on zrobił tego wieśniaka? Bo tam jeszcze widziałam tego szkieleta. Kurde. Nie wiem. Nie, nie będzie ten wieśniak. Nie, ale trochę wygląda jak... No powiedzcie, że trochę wygląda jak ten wie, wieśniak z Minecrafta, nie? No przyznajcie. To chyba będzie jakiś czarodziej czy coś takiego. No. Okej, okej. Ciekawie. Także no. Taka właśnie prościutka yy, yy, giereczka. I tak jak już wspominałam, w sumie już nie wiem, co mam mówić, a nie chcę też po prostu, żebyście patrzyli, jak koloruję to wszystko. Yy, no. Bardzo lubię tą grę, w sensie bardzo lubię wersję tej gry. Jeśli chodzi właśnie o to kolor, kolorowanki, to to jest zdecydowanie najlepsza wersja tych kolorowanek, które miałam. Więc wam też ją polecam. Gra mi, mi się zawiesiła, nie? Yy, no i znowu reklama, jeny. Już czterdziesty raz widzę dzisiaj tą reklamę.
No. Zrobimy sobie jeszcze może jeden obrazeczek, może dwa. Wiecie. Tak na zachętę. Nie będę wam pokazywała całej gry. To będzie, wiecie, taka zachęta dla was. Żebyście może spróbowali sobie pobrać tę grę. Bo powiem wam, że się opłaca, naprawdę, że się opłaca. Yy... Dobra, zrobimy tego szkieleta. Także no, zaraz będziemy sobie kończyć odcineczek. Nie wiem, ile już trwa, sześć minut. No, to będzie taki trochę krótszy odcinek. Yy, ale myślę, że się fajnie sprawdzi. Możecie napisać w komentarzach, yy, może polecacie jakąś grę do naszych odcineczków. Niekoniecznie może do daily naszych codziennych, yy, noworocznych. siedem dni, przypominam, siedem dni. Yy, będą odcinki, siedem dni, także to jest pierwszy. Yy, więc możecie napisać w komentarzach, jakie gry może mogłabym nagrać ym, dla was, żebyście sobie obczaili, yy, bo ja mam dużo gier, powiem wam, ale nie wiem, ciężko mi określić, no bo wiecie, nie mam z wami jakoś tak, nie gadam z wami, po prostu nagrywam to, co mam w zanadrzu, nie, i nagrywam. Ale nie wiem, <laughs> czy wam się to podoba w ogóle, także możecie napisać w komentarzach, jakie gry chcielibyście zobaczyć na, na kanale. Wtedy mm, postaram się pobrać je i, i nagrać. Więc wiecie, piszcie, piszcie. Dobra, słuchajcie. Mm, pokończymy sobie ten odcinek. A jeszcze wam pokażę jedną rzecz, którą możecie tutaj zrobić. Mianowicie, kurczę, gra się zwiesiła. Nie, dobra. Mianowicie, możecie stworzyć tutaj sobie ym, taki pokój macie i możecie sobie tutaj stworzyć jakąś rzecz. Kurczę. Gra się zwiesiła. Nie. Słuchajcie, czekajcie chwilkę, ja zaraz ten... Bo gra mi się zawiesiła. Zaraz do was wracam, czekajcie. Dobra, yy, dobra, już wyszłam z gry i już działa. Także jeszcze tutaj wam pokażę, bo możecie, o widzicie, macie takie własne pole i możecie coś tutaj sobie zrobić. Także yy, jeszcze wam Pokażę. Żebyście mogli sobie obczaić. I... Aha, bo jest włączony na gumkę, dobra. I co, zakończymy ten odcinek, nie? Ym... Myślę, że... że... Nie wiem, co już mam gadać, jedy. Po prostu... Nie wiem, co mam gadać, serio. Jakby... Totalnie, totalnie nie wiem. Ciężko, ciężko się, wiecie, sobie gada o takiej grze. Bo nie wiesz, jak możesz to tłumaczyć, wiecie? Wiecie? Nie, ja nie wiem, jak mam tłumaczyć tą grę. Ciężko jest, ale daję radę. Kurczę. Dobra, czekajcie, czekajcie. Tutaj, jak wiecie, co, co robię, to możecie napisać w komentarzach. Ciekawe, czy ktoś zgadnie. Okej. Teraz potrzebujemy nowy kolor. Git. Myślę, że już nie trudno się domyślić, co to będzie. Ym. Kurczę, pomalowało mi się tutaj. Zaraz zobaczymy, jak to wyszło w całości. Za mało tutaj jest z tej strony. O, widzicie? Ładna. Tylko jeszcze troszkę tutaj doprawimy. E, mogę wam zdradzić, że daily nasza e, nie będzie się pojawiało na komputerze, tylko na telefonie. O, widzicie tutaj? Pięknie. Stwierdziłam, że tylko na telefonie, no bo, bo tak, po prostu tak o. Macie tutaj subskrybować kanał, widzicie? Subskrybujcie kanał. Mm, A mam jeszcze jeden pomysł, taki, taki, taki pomysł. Mm. Wyłączymy sobie. Ciekawe, czy mi wyjdzie napis taki. S O czekajcie. Su sub Ojeju. A. Dobra. Sub. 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 Dobra, ja wracam do was zaraz, jak zrobię ten napis. I wtedy już będziecie na pewno wiedzieć, co macie robić. Czekajcie. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. I zrobiłam ten napis, subskrybuj. E, chciałam zrobić jeszcze łapkę w górę, ale nie wyszło, także dobrze, że nie widzieliście w sumie. E, no i subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. I miało być kilkuminutowy, jest kilkunastominutowy, ale trudno. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, odcineczku, no i w sumie to pa!